Ołówek kopiowy, chemiczny, atramentowy. Bardzo możliwe, że taki twór nie jest w ogóle Ci znany. I nic w tym złego. Sam o wielu rzeczach dowiaduję się dopiero w momencie pisania scenariusza i robienia researchu. Niemniej jestem w posiadaniu takich dwóch i myślę, że to wystarczający powód, żeby poszerzyć swój stan wiedzy na ich temat oraz przetestować możliwości takiego ołówka. Takiego, czyli jakiego? Czym jest ołówek kopiowy? Wynalazł go w 1857 roku Kay Puscher, a opatentował w 1866 roku Edison Clark. Powszechnie zostały wprowadzone do użytku kilka lat później, w latach 70. Rdzeń takiego ołówka wyrabiany jest ze ścieralnej glinki niepodlegającej wypalaniu, w przeciwieństwie do ołówków grafitowych, o czym już wspominałem. Nasączonej barwnikiem rozpuszczalnym w wodzie, na przykład fioletem metylowym. Podczas używania go na mokro, na przykład po zwilżeniu śliną, zostawiał on ślady odporne na ścieranie. Dlatego gumka nie była do niego dołączana, a zamiast tego często były sprzedawane wraz ze skówką. Ze względu na swoje możliwości był on wykorzystywany na przykład do podpisywania dokumentów, ponieważ zostawiał on trwały, nieścieralny ślad. A mówimy tutaj o czasach, gdy długopis jeszcze nie istniał, a pióra ze względu na swoją cenę nie były powszechnie używane. Tutaj dochodzimy również do samej nazwy ołówka kopiowego. Dokument zapisany takim ołówkiem można było skopiować, uzyskując obraz w odbiciu lustrzanym przy użyciu specjalnej wilgotnej bibuły i prasy. W czasach przedkserokopiarkowych, gdy potrzebowano kopii dokumentów, było to dość duże ułatwienie. Niestety taki dokument zapisany ołówkiem kopiowym nie był odporny na wilgoć i w przeciwieństwie do ołówków grafitowych ślad zostawiony na papierze rozmywał się. Niemniej taki problem dotyczył również zwykłego atramentu, więc w niczym nie ustępował piórom, po prostu był mniej prestiżowy. Sam proces kopiowania na mokro został opatentowany dużo wcześniej przed wynalezieniem ołówków kopiowych w 1780 roku przez Jamesa Watta. Dawniej powszechnie w ołówkach kopiowych stosowany był błękit anilinowy, który jest trujący. Dlatego w literaturze medycznej, szczególnie na przełomie XIX i XX wieku, donoszono o wielu urazach i chorobach związanych z ołówkami kopiowymi. Zdarzały się przypadki martwicy tkanek zanieczyszczonych tym barwnikiem, albo oparzeń śluzówki jamy ustnej od częstego ślinienia ołówka językiem. Barwnik anilinowy niszczy czerwone ciałka krwi i może prowadzić do niedokrwistości. Ale to było kiedyś, teraz już nie trzeba się tak starać, żeby się otruć.
Dobry, smaczny, pyszny.
Chrupiący, niebo w gębie.
Ołówki kopiowe różniły się składem i barwnikami, dlatego na początku były sprzedawane po prostu jako ołówki niewymazywalne. Ołówki te były wykorzystywane również w dwóch innych procesach kopiowania. W hektografie wynalezionym około 1880 roku oraz powielaczu spirytusowym, nie wiem jak to przetłumaczyć na polski, Spirit Duplicator, wynalezionym w 1923 roku. Taka odmiana ołówków kopiowych, które zawierały bardzo dużo barwnika, a bardzo mało grafitu, niektóre nie zawierały go wcale, została nazwana ołówkami hektograficznymi. Anyway, ołówek kopiowy w erze długopisów nie jest już tak popularny, ponieważ nie znajduje tak dużego zastosowania. Ołówkiem kopiowym można pisać również po drewnie, skórze, betonie, gipsie, z czym nie każdy ołówek lub długopis by sobie poradził. I obecnie właśnie tam znajduje zastosowanie w przemyśle drzewnym i stolarskim do oznakowania drewna, zarówno mokrego, jak i suchego, albo w przetwórstwie skór. Znalazłem również ciekawostkę, że można go użyć w celu sprawdzenia jakości miodu. Jeżeli miód ma dodatek cukru lub dolewkę wody, to barwnik z ołówka kopiowego zabarwi go na jego kolor. A jeśli tak się nie stanie, to ołówek nie zareaguje i mamy pewność, że miód, który kupujemy, jest najwyższej jakości. Jak najbardziej taki ołówek jest dostępny w sklepach plastycznych i nie tylko, ale czy nadaje się do rysowania? Sam najczęściej spotkałem się z ołówkami kopiowymi podczas tworzenia szkicu. Podobno korzysta się z nich również w rzeźbiarstwie. Te ołówki, które ja mam, oczywiście różnią się od tych dawnych z prawdziwego zdarzenia. Te stare były szare, a dopiero po zwilżeniu końcówki nabierały tego niebieskiego lub fioletowego zabarwienia. Jeśli kiedyś również i taki wpadnie w moje ręce, być może zrobię o nim osobny odcinek. Dlatego zasubskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Sprawdźmy więc możliwości tych ołówków. Przede wszystkim moje nie są toksyczne, no i są kolorowe. Czerwony i niebieski i z tego co widzę aktualnie głównie takie są dostępne. Na wstępie już pierwszy minus, a będzie ich niestety sporo. Mają okrągły przekrój, czyli nic nie powstrzyma ich przed tym, żeby sturlać się z biurka. A jak wiadomo, każdy upadek naraża rysik, jak i cały wkład na połamanie się. Najpierw przetestujmy je na sucho. Stwierdziłem, że nie będę ich mieszać, ale wykorzystam oba na jednym rysunku. Jest tylko jedna twardość tego ołówka. Nie jest ona oznaczona, ale wydaje mi się, że jest ona gdzieś w okolicach 2B. Zrobiłem najpierw próbnik i wszystko wydawało się być ok, jednak nie tak łatwo uzyskać gładki gradient, ponieważ ołówek jest trochę bardziej miękki niż przypuszczałem. Co do mieszania, z dwoma kolorami nie miałem zbyt wielkiego pola do popisu, no ale jako tako to wygląda. Zawód przyszedł, gdy chciałem je wymazać. Okazało się, że gumką chlebową nie wyciera się prawie w ogóle.
A gumką elektryczną, czyli teoretycznie najmocniejszą, również nie wyciera się do zera. No nic, trzeba mieć to po prostu na uwadze podczas rysowania. A podobno miał się nie wymazywać dopiero po zwilżeniu. Jeśli chodzi o rysunek, zdjęcia, z których rysuję, są podlinkowane w opisie. Na pierwszy ogień poszedł ołówek czerwony. Brakowało mi tutaj możliwości uzyskania jakiegoś głębszego odcienia, ale nie jest to wina ołówka, a tego, że rysuję po prostu tylko jednym narzędziem. Kolor właściwie wchodzi bardziej w róż niż w czerwień. Na pewno nie odzwierciedla lakieru, który jest na ołówku. Na początku byłem neutralnie nastawiony, ale z czasem rysowało mi się coraz gorzej. Chcąc uzyskać głębszy kolor i bardziej przyciskając ołówek do kartki, rysik się po prostu łamał. Tutaj nie obwiniam w całości producenta, ponieważ mam te ołówki już kilka lat i walały się to tu, to tam. Mógł się rysik trochę uszkodzić, niemniej nie powinien on się łamać aż tak. Na koniec pokażę Wam, że do wykonania tylko dwóch rysunków do tego odcinka zużyłem połowę ołówka czerwonego i cały niebieski. Z tego powodu również teraz tutaj Wam nie pokazuję tych ołówków, bo po prostu je zużyłem. Tak, cały ołówek na tylko dwie ilustracje. Na tym ciemnym, mocniejszym kolorze pigment się grudkował i ciężko było uzyskać gładkie przejścia. A często rysowałem nie naostrzonym ołówkiem, tylko tak zwaną pałką, ponieważ podczas temperowania rysik również się łamał. No a chciałem wykonać chociaż ilustrację do tego odcinka. Z niebieskim ołówkiem było podobnie. Ze względu na ciemniejszy kolor udało mi się uzyskać trochę więcej głębi. Niemniej w tych ciemnych partiach ołówek jeszcze bardziej się grudkował, a rysowałem na papierze gładkim Clairefontaine Paint on Lise 250 gramów. Rysiki łamały się, nie dało się zrobić wielu warstw, nie da się go zbytnio wymazać, pomimo że kolor nie jest zbyt intensywny. Ale w przeciwieństwie do zwykłych ołówków nie świecą się. Generalnie rysowało mi się nimi źle, dlatego nie dopracowałem rysunku aż tak jak chciałem, tylko zostawiłem go na takim akceptowalnym poziomie. A ostatecznie po około 4 godzinach rysunek wygląda tak. No to teraz zobaczmy, jak radzi sobie na mokro. Lekko poirytowany pierwszą pracą miałem kolejny zawód już przy testowaniu. Okazało się, że ołówek niebieski nie rozpuszcza się pod wpływem wody. Czyż nie taki jest cel ołówka kopiowego, żeby stawał się permanentny pod wpływem wilgoci? Więc zmieszania kolorów nici, a liczyłem na jakiś fajny fiolet. Czerwony ołówek natomiast rozpuszcza się do całkiem przyjemnego różu. Biorąc pod uwagę, ile ołówka straciłem przy pierwszym rysunku, tym razem wziąłem kartkę A5 z bloku akwarelowego z SMLT 280 gramów. Musiałem też zaplanować rysunek, wiedząc, że rozpuszcza się jedynie ołówek czerwony. Więc najpierw dałem warstwę na sucho, rozpuściłem co się da, Poczekałem, jak wyschnie i dałem kolejną warstwę na sucho. W tym wypadku również pracowało mi się źle. Próbowałem na koniec jeszcze uratować trochę rysunek białą kredką Mondeluz, również od Koh-i-Noora. Tę pracę wykonałem w około 50 minut, ale teraz będzie hit. Na sam koniec po pracy chciałem jeszcze zatemperować po raz ostatni ołówki. Okazało się, że ołówek niebieski, jakieś 3-4 cm od końca, nie ma już rysika i jest samo drewno. Być może z ołówkiem czerwonym jest tak samo, ale jeszcze nie doszedłem do tego etapu. No panie producencie, nieładnie tak oszukiwać konsumenta. Generalnie po tych tylko dwóch pracach miałem całą zapchaną temperówkę. A tutaj możecie jeszcze zobaczyć, ile razy ołówek mi się złamał podczas tych dwóch rysunków. O rety, ciśnienie... Pół. No i tak jak mówiłem, rysunki wykonałem przed nagrywaniem tego mówienia, które nagrywam teraz, dlatego nie mam tych ołówków, dlatego ich po prostu w trakcie nie pokazuję, bo zostało ich dosłownie tyle. No ale sama ilustracja wyszła tak. Ołówki kopiowe Koh-i-Noor. Nie polecam bardzo, a na pewno nie do rysowania. Może ktoś znajdzie dla nich inne, lepsze zastosowanie. Cytując klasyka:
It is so bad, I want to give you a 0, but that's not possible. So I give you a 1.
nie mam nic do Koh-i-Noora, ale te ołówki to bubel. Na pewno więcej razy się w niej nie zaopatrzę. Będę kichać? Psik! Mam uczulenie na tandetę. Do szkicu nie, bo nie da się wymazać. Do rysowania również nie, o czym była połowa filmiku. Nie wiem, no zawiodłem się. Nie miałem wielkich oczekiwań, a i tak się zawiodłem. Oceniam tylko te konkretne ołówki, nie ołówki kopiowe w ogóle. Ale teraz mam uraz, więc nie sądzę, żebym wkrótce po jakieś inne sięgnął. I tym niestety negatywnym akcentem, ale za to z nową porcją wiedzy kończę ten odcinek i ode mnie na dzisiaj to tyle. Daj znać w komentarzu, czy ty kiedykolwiek używałeś ołówka kopiowego i jakie masz z nim doświadczenia. Jeśli spodobał Ci się ten materiał, to możesz zasubskrybować mój kanał, zostawić komentarz, lajka. Możesz również wesprzeć mnie na przykład na BuyCoffee. Zapraszam również na moje social media, szczególnie na mojego Instagrama i TikToka. Wszystkie linki, tak jak zawsze, są w opisie. Dzięki za oglądanie, życzę miłego rysowania. Mam nadzieję do następnego. Bye!